Przez pierwszy tydzień wakacji przebywałem w Kołobrzegu, gdzie spacerując pewnego dnia w centralnej części miasta, niedaleko portu, koło latarni morskiej, między budynkami natknąłem się na lokal z napisem Klockowa Zatoka. Okazało się, że w lokalu znajdziemy wystawę makiet klocków LEGO. Bilet normalny kosztował dwadzieścia dwa złote, a ulgowy dwadzieścia. I właśnie w tym materiale przedstawię Wam, jakie makiety możemy tam w środku znaleźć. Zanim jeszcze zaczniemy, dziękuję Wam serdecznie za dziewięćset subskrypcji na tym kanale i lecimy po tysiąc do końca wakacji. Zaczynajmy! Kupujemy bilety, wchodzimy do środka i pierwsze, co się nam ukazuje na prawo od wejścia, to makieta ze świata Minecrafta. Główna akcja dzieje się na dwóch wyspach, nie zabrakło różnych struktur oraz fortyfikacji, czy na przykład ataków zombie albo creeperów. Naprzeciwko makiety ze świata Minecrafta znaleźć możemy największą makietę, jaka jest na tej wystawie. Przedstawia ona wymarsz wojsk z Afolgardu. Jak czytamy na tabliczce, rycerze różnych frakcji łączą siły w celu odparcia potężnego zagrożenia nadciągającego z południa. Z ciekawostek należy dodać, że makieta ta zajmuje cztery metry kwadratowe i składa się z ponad stu pięćdziesięciu tysięcy elementów. Budowały ją cztery osoby, a sama budowa zajęła ponad dwa lata. To tylko podkreśla ilość czasu, jaką twórcy poświęcili na zbudowanie tej olbrzymiej makiety. Pełno tutaj szczegółów, na pewno podoba mi się rzeka przepływająca przez znaczną część makiety, szczegółowe wykonanie roślinności, zwłaszcza drzew, które robią naprawdę wielkie wrażenie. No i sam zamek, naprawdę olbrzymi, z potężnym dziedzińcem na środku. Całkiem fajnie prezentuje się również makieta kolejowa, gdzie oprócz lokomotyw oraz torów znaleźć możemy lokomotywownię, obrotnicę, a z pociągów, które rozpoznałem, to mamy Crocodile Locomotive. Dach lokomotywowni posiada tysiące elementów, które robią za dachówki i wygląda to naprawdę całkiem okazale, dodając również realizmu do całej konstrukcji. Makieta nie jest największa, ale całkiem zadbana. Możemy również zauważyć oprócz makiet złożone zestawy z różnych serii. Znajdują się one na kilku przeszklonych półkach, a wśród nich znajdziemy chociażby takie perełki jak ostatnio wydany Rivendell. Znajdziemy również makietę przedstawiającą kantynę z Tatooine z Gwiezdnych Wojen. Budynek jest oczywiście znacznie większy niż ten w zestawach. To moim zdaniem na duży plus względem zestawowej wersji, a cała akcja wokół budynku również zawiera wiele scenek, detali i oddaje pustynny klimat tego miejsca. Wrażenie również robi odlot Sokoła Millennium, który właśnie odrywa się od ziemi. Sporą powierzchnię zajmuje również makieta piracka, której znaczna część znajduje się na wodzie, a w centralnej części znaleźć możemy marynarzy znajdujących się na naprawdę gigantycznym okręcie. Mamy również kilka mniejszych wysepek z różnego rodzaju fortyfikacjami. Harry Potter również dostał swoją część na wystawie i nad masą złożonych już zestawów z tej serii góruje obracający się na skale Hogwart. A nieopodal naprawdę potężna postać Dartha Maula, wykonanego w skali jeden do jednego.
Makieta ze świata Awatara, na której panuje półmrok, a oświetlona ona jest różnego rodzaju lampkami, co daje naprawdę niezwykły klimat tamtego miejsca. Nieopodal kolejna duża postać, tym razem Iron Man z Marvela. A co my tutaj mamy? Ogrody miasta Ninjago, Ultra Smok z pierwszego sezonu LEGO Ninjago oraz doki miasta Ninjago. Całkiem niezłe trio. Stacja paliw Orlen, na której chyba panuje promocja na paliwo. Pełno tutaj banerów, logotypów firm, customowych reklam czy nadruków na klockach. Na makiecie dzieje się naprawdę dużo rzeczy, a to dodaje takiego elementu akcji całej tej makiecie. Jedną z większych wystaw była z pewnością ta ze świata Parku Jurajskiego. Nie zabrakło takich szczegółów jak brachiozaura jedzącego liście drzew, czy uciekającego T-Rexa, który staranował część ogrodzenia. Elementy roślinności zostały zbudowane z naprawdę dużymi detalami. Nie jest to co prawda dosłownie wszystko, co tam znajdziemy, ale myślę, że przedstawiłem Wam zdecydowaną większość zawartości tej wystawy. Jeśli będziecie w Kołobrzegu i interesujecie się klockami, śmiało tutaj wpadajcie i kupujcie bilety, bo miejsce naprawdę warte odwiedzenia. A ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję za dziewięćset subskrybentów. Cześć!